Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwu przedstawić dzisiaj najistotniejsze informacje dotyczące zawarcia związku małżeńskiego przed konsulem we Francji. Punktem wyjścia jest stwierdzenie, że taka możliwość zarezerwowana jest wyłącznie dla tych przyszłych małżonków, którzy posiadają wyłącznie obywatelstwo polskie. Co zatem należy zrobić, żeby wziąć ślub w ambasadzie bądź w konsulacie polskim we Francji? Przede wszystkim należy zarezerwować spotkanie w celu złożenia dokumentów. Takie spotkanie z konsulem powinno odbyć się na co najmniej miesiąc czasu przed planowaną datą ślubu. Spotkanie umawiacie Państwo za pośrednictwem poczty elektronicznej, wysyłając wiadomość na adres Ambasady Polskiej we Francji, Wydziału Konsularnego paris kropka w k kropka info małpa m s z kropka gov kropka p l bądź też na właściwy adres Konsulatu Generalnego R P w Lyonie. Na tym spotkaniu przyszli małżonkowie stawiają się osobiście i powinni przedstawić swoje ważne polskie dokumenty tożsamości, odpisy aktów urodzenia, a zaś osoby, które wcześniej już pozostawały w związku małżeńskim, odpisy aktów małżeństwa z adnotacją o rozwodzie, jego ustaniu, unieważnieniu bądź nieistnieniu, bądź też inne dokumenty stwierdzające ustanie, unieważnienie bądź nieistnienie takiego wcześniejszego małżeństwa. Osoby, które powinny posiadać zgodę sądu na zawarcie związku małżeńskiego, przedstawiają również stosowną zgodę. Oprócz tego na tym spotkaniu podpisujecie Państwo uprzednio przygotowane zapewnienia o braku przeszkód do zawarcia związku małżeńskiego. Podpis na tych formularzach, dostępnych również w naszym urzędzie, jak i na stronie internetowej ambasady, składacie Państwo dopiero przed konsulem. Wreszcie do tego spot-, na to spotkanie należy przygotować dane świadków wraz z kopiami ich dokumentów tożsamości oraz wnieść opłatę konsularną, która w przypadku ślubu przed konsulem wynosi pięćset euro płatne w gotówce. W czasie spotkania umawiacie Państwo z konsulem termin uroczystości, z tym zastrzeżeniem, że śluby w ambasadzie polskiej w Paryżu odbywają się z zasady w piątki w godzinach popołudniowych. Po ustaleniu terminu uroczystości na co najmniej tydzień czasu przed datą ślubu prosimy Państwa o przesłanie mailem do ambasady listy gości, przy czym, to uwaga, w okresie epidemii za każdym razem sugerujemy kontakt z naszą placówką celem ustalenia, ilu gości może uczestniczyć w danym dniu w Państwa Wielkim Święcie.
W dniu ślubu stawiacie się Państwo w części pałacowej ambasady, w tak zwanym różowym saloniku Pałacu Monako wraz ze świadkami wyposażeni w ważne polskie dokumenty tożsamości. Wasi goście również powinni posiadać paszporty bądź dowody osobiste. Po złożeniu ustnych oświadczeń o wstąpieniu w związek małżeński Państwo młodzi, świadkowie oraz konsul podpisujecie stosowny protokół. Ten protokół przesyłany jest później do Urzędu Stanu Cywilnego Miasta Stołecznego Warszawy, który wystawia akt małżeństwa. Oznacza to, że akt małżeństwa trafi do Państwa po około miesiącu od daty uroczystości na adres pocztowy wskazany we wniosku o zawarcie związku małżeńskiego przed konsulem. W razie jakichkolwiek pytań zachęcam Państwa do kontaktu internetowego za pośrednictwem poczty elektronicznej bądź telefonicznego z naszym, naszym urzędem. Życzę Państwu dużo zdrowia i do zobaczenia w ambasadzie polskiej we Francji.